Remember, I always wanted to be a gangster.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Rexioo, a to jak pamiętacie jest Far Cry trójka, może nie pamiętacie. Dzisiaj mamy parę zadań do zrobienia, jednak ja najpierw chcę skoczyć do sklepu, żeby wyposażyć się w lepszą broń, którą dostaliśmy za darmo, przypominam, za darmo, za zdobycie tylko i wyłącznie masztu radiowego.
What would you like to buy?
No chcę kupić, chcę coś kupić, ale najpierw chcę też coś sprzedać. Jakieś tam śmieci do sprzedania.
Get those
No i chcę teraz kupić. To był bodajże P M? Nie, co ja dostałem za tego? Ja coś zdobyłem za... A. Mm, no ludzie. A ta jest ładniejsza. Użyj. Tak, dobra, wstecz. Wstecz. L K M chyba mam? Nie, nie mam. E, wyrzutnie rakiet też nie. Broń krótka. Tylko to. Amunicja. Uzupełnij zapasy. Tak, chcę uzupełnić. Co? Kto bogatemu zabroni?
radio towers online.
Dziękuję bardzo.
If you don't, I can't get new stock in from the remote villages.
Nie chcę granatów poznać.
And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
W ogóle patrzcie to. Uhu. A tak dziwne to, bo ostatnio zdobyłem tylko P M A. P M A, a teraz zdobyłem karabin wyborowy. Nice. Boom. <laughs> Piękna broń. Dobra. Wsiadajmy i jedziemy na miejsce polowania. No, kliknąłem R. Aha, przytrzymać, dobra. Jedźmy! Nie chcę uczyć się prowadzić pojazdu. No ludzie, takim idiotą to jeszcze nie jest. Biedna sarenka, chyba jej nie potrąciłam. Chyba. Ile skarbów? Skarby moje, chodźcie do mnie. Ja widzę takie ciemniejsze, to chyba są gdzieś niżej albo wyżej. Ale są też jakieś jaśniejsze. Gdzie? Tu, dobra. Walec i trzydzieści końców.
To, to jest chyba gdzieś nad, może pod jakiejś jaskinie. Ła! Jak ja nie znoszę kichać, ani mieć kataru, ani... W ogóle nie lubię być chory. Chyba że jest rok szkolny, hehe. Dobra, fetysz rekina. Że, że co rekina? Gotówka, pięć końców, no lepsze pięć niż nic. Biały żeton. Świnia. Uuu, pa... O, to nie ja. A! Jezus Maria, to nie ja, ja stąd idę. Do widzenia. Telefon wibruje. Czekajcie. A co to było? Co to było? Jeszcze hasło do telefonu i co mamy? Nic nie mamy. Dwie powiadomienia. No to żem dorąbał. Dobra, chyba samochód się zepsuł. Ale skoro się zepsuł, to trzeba też i pozbyć się dowodów zbrodni, nie? To czyjś samochód był, no to wiecie, tak fajnie, żeby ktoś to wiedział, że coś takiego tutaj miało miejsce. Dobrze, widziałem, że opuszczam. Nie chcę opuścić, naprawdę, ja nie chcę opuścić. Tylko nie wiem, jak ja mam stąd teraz wyjść, no. Żem źle zrobił, bo żem wpadł. A nie miałem wpaść. No, tu wyjdę. Dobra, wyszedłem. No już biegnę, już. Nie opuszczam o-, obszaru misji. Jakim cudem? No. Tak, wiem, zły jestem.
Bring back plants and animals. Which ones? Ah.
Tak, wiem, że tam jest dzik. Tam jest dzik.
Yes. All right. You can do this.
Pierwszy dzik za nami, a muszę dwa upolować. Tu jesteś.
I've got you.
Ta da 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 da. Uuu, a ten za to na hita siadł.
No chodź do mnie, gdzie ty jesteś? Gdzie? Tu jesteś. Ojejku, słodziaczku, przepraszam cię, ale to dla dobra mojego i mojego brata. Mam jeszcze jakieś liście do pozbierania, widzę. No zbieraj mi tam, tnij. Tu jest niebieski. Tu jest, dobra. No już słyszę, że się dusisz, już. No nie będę cię tak maltretował, przepraszam, no. Nie chciałem. Tnij. No, tutaj jeszcze jakieś znajdźki mamy. Chodźmy po znajdźki, ja lubię znajdźki. Bardzo lubię znajdźki. Zawsze można być bogatszym. Jakieś tam kości, dobrze przeczytałem. Zbierajmy kości, ludzie z rakiet się na pewno ucieszą. Voodoo.
It's gotta be enough plants.
No to żadnego samochodu nie mam, no. To co ja mam na piechotę zapierdzielać? A nie... A, dobra, zmienia, zmienia postać rzeczy. Bardzo zmienia postać rzeczy. O. Dobra, co my tutaj mamy? Nie chcę uzupełniać tego, co my tutaj mamy. Tu co mamy? L K. Lekki karabin maszynowy, wyrzutnie. Dobra, nie chcę się na to patrzeć. Mogę pani fotkę cyknąć? Dziękuję, będę miał pamiątkę. Tutaj państwu też, o. Małpy! Idę upolować małpę. Nie mogę. Fuck. Dobra, gdzie mam w ogóle iść? Tam, dobra. Więc tam też i pójdę. O, samochód tu jest. A żółtych liści mi nie kazało zbierać.
Dennis, we've got the plants and animals.
Good. Then bend nature to your will. I will teach you. Now use the plants you found to craft two syringes.
Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods, if you are lucky. Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes. Yes. One last thing, the tattoo on your arm. It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them. With each tattoo, a skill is mastered. You can choose to learn skills in three different areas. Now, I will teach you the takedown. It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tattoo will grow. Choose another.
Mhm. Myślę, że ten granat będzie też ciekawszy, chociaż ja granatami rzadko walczę, więc... Może wślizg? Dobra, niech będzie tutaj wślizg.
You have done well, Jason. The tattoo.
Pokazał nam się tatuaż.
Hey, Felipe. We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell? Lisa!
Oh, shit!
We, we have to get her back.
Uuuu.
Come, follow.
No a co ja robię? Tylko ja sobie zbiorę liścia. Bursztynowy liść, jak to ładnie brzmi.
What's this outpost they've taken Lisa to?
The outposts are strongholds found throughout Rook Island. Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
So we're heading into a fight.
Yes, a worthwhile one. Rescuing your friend will kill two pigs with one stone. We are at war with Vass. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island. We conquer one for Rakyat, the area becomes safer. This means faster travel for everyone and new opportunities to develop your skills as a warrior.
Who's in the truck?
Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island. The Tatau will help them to trust you.
Look, I appreciate your help, but I just want to save Liza and my friends. My brother.
This is the only way to get them back alive.
Zgaduję, że to tam, gdzie ten dym. No już tutaj nie grałem, to już.
You escaped the slave camp.
Dokładnie skończyłem w tym samym momencie tamten odcinek, jak miałem, jak skończyłem poprzedni, ale...
You survived. It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference.
All right, let's do this.
Like you, I was once a stranger here. You are not alone, my friend. We will wait for you to begin the attack.
Jason, Dennis has given you the Tatau. Now you must fight.
You can attack them quickly, pick them off from a distance, or sneak in. It is your choice.
Liza, I'm coming.
Sneaky fucking girl. Dobra, będziemy tak po cichu się starali. Nikogo nie widzicie. Ja bym chciał, kurde, alarm znaleźć. Chyba że go tutaj nie ma. Chyba nie ma tutaj alarmu.
Liza, I'm here!
I'm coming for you!
No, co? Wszystko, wszystko. Zobaczcie, jak to proste było. Tylko jak się ładowałem do gry, właśnie było mi, żeby wyszukać alarmy.
Lisa, where are you?
No to alarmów nie widziałem zbyt. Dawaj, dawaj, dawaj. Macu, macu. Nie chcę. Ja mam swój karabinek ładny, snajperski. Skórzany portfel, spoczko. Wszystko zbieramy, co się da. Gdzieś tutaj jest jeszcze jedna skrzynka, tu jest. Biedni ludzie. Ha, ci nie biedni. Hehe. To ja ich zabiłem. Tak ładnie. Tu gdzieś jeszcze coś jest. Pytanie gdzie? Tu, dobra, minąłem to dwa razy. Okej, fetysz rekina, białe liście. Czemu by nie zebrać? Najwyżej się wszystko posprzedaje.
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now! She's not here.
The outpost near Amadaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? She escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there.
She escaped. Jason, you are worthy of the tattoo.
Worthy to walk the path of the warrior.
E, też mi miło, panowie.
We found one of your friends at the colonist's house. Doctor Earnhardt to the west. Oh, but do not worry. It is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west. Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
Też się cieszę, że zrobiłem wrażenie, ale ja już chcę mieć wolne... O. Czemu mapa mi się włączyła? Nie rozumiem tego. Dobrze, cieszę się.
Dobra, sklepik. Trzeba najpierw posprzedawać wszystko. Hehe, pełne. Nice, dobra. Um. No i co ja mam z tym zrobić? Ja nie chcę tego aż tyle. No co, no już mam full, tak? Dobra, nie chcę tego, tylko chcę... Nie chcę też tego. Umiejętności, umiejętności, umiejętności mogą być. A nie to, wróć. Y... Rangi, dobrze. No nie chcę tego. Wytwa- wykonywanie przedmiotów. O, nice. E, plecak. Portfel. Dobrze, jestem już. E, skóra świńska do portfela. Tu gdzieś widziałem świnię. Nawet słyszę te świnie. No. No ile mogę mieć teraz kasy? Dużo. Dwa tysiące, tak? Dobrze widziałem dwa tysiące? No właśnie, właśnie. Ta, dwa tysiące, więc sprzedajemy to, co mamy. Skóra bawoła. No spoko. Jakbym jeszcze jakąś świnkę zobaczył. Albo usłyszał. Nie obraziłbym się, naprawdę.
Przepraszam, że cię tak wystraszyłem. Miało być szybko, bezboleśnie, a jest wrogo, niefajnie. Co my możemy jeszcze wykonać? Zasobnik na mikstury. Okej. Kabury. Koźlęcia. Mik- Dobra. <laughs> Nie chcę. Kołczany. Koźlęcia. Gdzie ja koźlęta znajdę? Nie wiem. Um, chcę pojechać teraz i odbić jeszcze jeden posterunek na tej mapie. Z tego co widziałem, tu jest. Nie, tu jest. Więc pojedziemy, odbijemy go sobie i zakończymy wtedy odcinek. W ogóle przyjemnie się tutaj gra w tą grę. To jest naprawdę bardzo przyjemne. Tak, wiem, widziałem skarby, nie chce mi się. Ła, Boże. Ale kierowcą najlepszym to może nie jestem. O. O, postawił się, nice. Jak lubię takie samochody, które się same stawiają. He, stawiają. Sobie się, się, się. Ła, fuck. Co jest w przewozie? Pozbywamy się dowodów. No. Ale tutaj ja już chyba widzę alarm. Tak, jest alarm. Na szczęście tylko jeden. Nie widzisz mnie, wydaje ci się. Odkryć jak najwięcej wrogów. Po czym zniszczyć alarm i wybić wszystkich.
Cold beer. Yeah, that'd be nice.
Dobra, chcę ten głupi alarm zniszczyć.
Hey! Hey! Is that a body? Shit burns like a mother when I piss. Should have used the rubber. I'm going to find you, killer. Interesting. Oh!
Dobra, dobra. Ha, nice. Teraz to możecie mi podskoczyć najwyżej. Uuu, ciężko było. Dobra, to co? Żegnamy się? A, nie chcę, nie no, oddaj mi moją, mój karabinek. Nie no, ja chcę... No dobra, już przeczytałem, zapomniałem przecież. Szukamy jeszcze to pomieszczenie. Właśnie.
Damn pirates. They're scum.
Karta, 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 znajdźki. Medic paki. I sprzedajemy to, co niepotrzebne i się żegnamy. Dobra, to co? Tak więc to był kolejny odcinek Far Cry trzy. Ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!
Come on, do this!